Bigos! Mówi ci to coś? Tu powinien być fragment, kiedy czytam jakby czym jest bigos, encyklopedyczną nazwę. Powinienem odpalić Wikipedię i wam to przeczytać, ale to nie jest profesjonalny kanał, więc odpuśćmy takie fanaberie. Bigos. Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i zastanawiać się pewnie po raz kolejny bigos, o co chodzi, W T F chciałoby się zapytać.
Zaprezentuję y, bigos w jedzeniu na czas.
No to ja już wam tłumaczę. Bigos, no możecie nie mieć w domu świąt, ale bigos musicie mieć. Nie wierzę w to, że nie macie raz w roku w domu bigosu. Znaczy wierzę, jakby tak się mówi w internecie. No to moi mili, bigos to często jest coś, gdzie się rzuca niby wszystko, tak? Trochę kapuchy, trochę grzybów, niektórzy śliwki, liście laurowe i miałem nie wymieniać tu przepisu na bigos, a właśnie to robię, więc zaprzestańmy tego i właśnie dzisiejszym czymś będzie taki odcinek.
Bagno.
Zebrało, moi mili, się trochę mi tych rzeczy różnego rodzaju, trochę opowiadania o tym, co aktualnie się dzieje na kanale, trochę też o K C U zresztą się zdarzy, troszkę paczuszek będzie tutaj do otwarcia i czego tutaj nie będzie, to ja w sumie sam nie wiem, bo sam chodzę teraz po domu i <laughs> patrzę, co tu jest, co by w tym bigosie mogło się znaleźć. Nie znalazłem lepszej nazwy po prostu na nazwę tego odcinka, jak właśnie bigos, czyli wszystkiego po trochu i będzie taki luźniejszy odcinek bez żadnej spiny, więc jeżeli was nie interesuje Klockozaur, wers i okolice, to i tak zostańcie, bo chociażby będą to takie ciekawostki jak... No słuchajcie, przyszła mi dzisiaj chociażby paka od Blue Oceaniaka, no i tutaj chytając aż nadtargałem. Co jest w środeczku? No to zobaczmy, moi mili, ja już się mocno spodziewam. No proszę, mamy tutaj na pewno Jurassic Worlda nowego. To wszystko pojawiło się w shortcie, więc wczorajszym, więc nie będę się powtarzał, ale Jurassic World chociażby od dzisiaj macie w gazetkach, w gazetkach, w kioskach go macie, w gazetkach, no dobra, nie macie go w tym. No i trafił mi się również od Blue Ocean, moi mili, trafiłem i również karty. I lepiej się wstrzelić nie mogli, ponieważ no właśnie, wyszły nam nowe karty z kolejnej, kolejna seria kart Star Warsowych i ja jestem bardzo ciekawy, czy coś tutaj się nam zmieniło, więc udajmy się teraz na mój strych i szybko przyjrzyjmy się tym kartom. No jak wiecie, jestem wielkim fanem Star Warsa, a wyszła nam właśnie nowa seria tychże kart. No i taki multipack chciałem wam zaprezentować, który również wydawnictwo Blue Ocean mi przysłało. trzydzieści złotych to cena, którą musicie za niego zapłacić. Natomiast znajdziecie tutaj w środku pięć saszetek, co już samo w sobie pokrywa tę cenę. A dostajecie tutaj również kartę limitowaną Luke'a Skywalkera, którą znajdziecie tylko tutaj. Nie ukrywam, nie będę otwierał tutaj wszystkich kart, by was też nie zanudzać. Być może zrobimy kiedyś o tym osobny odcinek. Jednakże chciałbym tu zaprezentować, jak wygląda chociażby to, bo już widzę tutaj pierwsze zmiany, hmm, chociażby kątem. Czekajcie, żeby inną porównać. No nie no, dobra, Jurassic World to bez sensu, ale wiecie, napis z boku limitowana, a na dole ładnie co i jak mm, tutaj widać. Więc wiedzcie, że jest taka opcja, jeżeli chcecie zbierać wszystkie karty, no to faktycznie tu. Natomiast dalej, czy to jest tylko i wyłącznie stricte karcianka, czyli strona, w którą poszły karty chociażby Lego Marvel i nie jest to gra.
Czy jest to właśnie znowu bardziej gra? W sumie to tutaj chyba często to była bardziej kolekcjonerka, właśnie jak patrzę teraz na te komiksy czy statki. Czy będzie jakaś plansza? Zobaczymy. Zestaw startowy również idzie dostać, jak widzicie, co mnie cieszy, bo oczywiście album trzeba sobie do tego dokupić. Dodatkowo w albumie znajdziecie dwa plakaty, sześć kart, jedna limitowana specjalna, dwie karty limitowane, jedna karta X X L z Vaderem. No a te karty X X L są trochę takie, no w sensie na nic niepotrzebne, bo ani nimi nie zagramy i tak dalej. Bardziej dla kolekcjonerki, e, więc Vader wygrywa, moi mili. Otwieram sobie, jak to wygląda. sześć kart w środku. E, czy się zmieniło? W którą stronę poszły? Czy są jakieś, wiecie, wodotryski, czy inne tutaj jakieś efekty świetlne? Na pewno bardzo podoba mi się tył, bo już tutaj widzę, że jest inny niż poprzednie. Wszystkie poprzednie trzy serie miały identyczny szablon, a tutaj w czwartej spotykamy się z w ogóle inną szatą graficzną, co mnie już mocno na starcie mm, cieszy. Jest ona taka ładna, fajna, plus te napisy jeszcze
To dobre jest.
w języku, jak wow, no, srogo nas tutaj wita. Kylo Ren Ultra, fajnie, ta przejrzystość u dołu jest niesamowita i powoduje, że te karty po prostu e, fajnie się ogląda, bo nie trzeba gdzieś w tym gąszczu szukać tutaj, mm, co jak nie, naprawdę ona wygląda ładnie, kurczę, serio. Jak dla mnie, to ona mogła być takim mini plakatem, w sensie dla, wiecie, dla minifigurek, jakby jakiś mocku, mega plakat, albo zrobić wokół tego ramkę, byłoby super. Druga nie gorsza, w ogóle wszystkie w ten deseń zostały zrobione, spójrzcie, Dooku, czy mamy opis i numer karty tutaj ładnie, plus tutaj jakieś elementy graficzne, w ogóle wszystko poszło w tą stronę, okej, no harm done jak dla mnie, naprawdę świetne, akurat w tym wypadku Gwiezdnych Wojen. Ta kolekcjonerka, czy mówię, zobaczymy jak pójdzie dalej z tymi kartami, bo jeszcze Leia Organa i jeszcze karty puzzle, czyli też tutaj tyle będzie, puzzle takie i puzzle takie są z jednego obrazka, mogą być teoretycznie z jednego obrazka, przypuszczalnie są. Tak wyglądają nowe karty. Nie, dobra, nie powstrzymam się, drugą otwieram. Kurde, jedną miałem otworzyć, ale nie powstrzymam się, po prostu naprawdę uważam, że wyglądają one świetnie. Więc szybki opening i spójrzcie, co mamy dalej. Czy to jest... Yy, tak jest, Rewa, trzecia siostra. W ogóle jakościowo ładnie błyszczą, ładnie są wykonane. Kurczę, fajnie, progres pozytywny. E, szturmowiec pustynny, okej. E, ta szata mogłaby się po bokach troszkę, uważam, bardziej różnić, chociaż spójrzcie, mamy tutaj też ładne logo u góry u każdego właściwie. Czy to jest oficjalne logo Inkwizytorów? Bo widzicie, mm, nigdy go nie widziałem na oczy, to jest bardzo dziwne. Ale fajne, że mamy u góry tutaj logo kto i co. E, Snoke. E, również prezentacja zestawu to jest coś, co się pojawia. E, komik. Wow, spójrzcie, duży komiks. Wow.
Wow. O kurcze.
Ciekawy jestem, jak to będzie się prezentowało. Czyli są jakieś nowości. Duży komiks, mm, tak to wygląda. Tylko żeby to oby, nie, oby to nie był tylko fakt, oby to był komiks, a nie zlepek obrazków. No to jest progres, jest zmiana. Jak widzimy, znów kolejna seria odchodzi od tego, by być mm, faktycznie tutaj e, jakąś grą, jakąś planszówką, karcianką, a zostaje stricte kolekcjonerką. Ale powiem wam szczerze, dla mnie tutaj jest to zrobione lepiej, bardziej z gustem niż to było w Marvelu. Ale dobra, ileż można o kartach, przecież mamy jeszcze tyle innych rzeczy do poruszenia tutaj. I słuchajcie, taki szybki przerywnik tutaj odnośnie tego, co aktualnie robię w życiu, w sensie bardziej w firmie. No to tak, robię miksa od A do Jest! Mhm. No to kopłem, to i się rozsypało. Robię miksa od A do Z i tak, będzie on na kanale w trochę innej formie, mianowicie będzie on w soboty i tam będzie ściepa z całego tygodnia. Nie, misia nie było w miksie, Szaniusia go sobie tutaj przyniosła Szani. Aha, teraz się chowasz, teraz się nie pokażesz, tak? Siedzi tam, patrzcie. Schowała się. No ty bałagan narobiłaś misiem i teraz co? No, to nie ja, to twój. Także będzie miks robiony, a skoro już mam waszą uwagę i jutro będziecie, mam nadzieję, oglądać tego miksa, no to może porozmawiajmy w ogóle, no właśnie, o tym co na kanale, bo wspomniałem o sobocie i tak dalej, więc... Słuchajcie, temat jest taki, że już jakiś czas temu postanowiłem zmienić trochę formę. Ja wiem, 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 jesteście przyzwyczajeni na tym kanale, że co chwilę się coś zmienia, a połowy nie dotrzymuję od cały ja. Ale co jak co, ale akurat mocno jestem, wiecie, jakby entuzjastą tego zdania, że jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmienna. No i jakby od dawna ze mną chodziła taka forma, żeby robić to w ten sposób, że shortsy lecą w tygodniu, a w weekend leci jeden duży film. I bardzo chciałbym to łączyć, by działało to trochę jak działało to chociażby przy pandemicznym domu, kiedy go budowałem, czyli na przykład budowałem jedną część A, B, C, D i to były osobne odcinki, a w jednym dużym odcinku później zebrałem to do kupy. Yy, bardzo chciałbym robić teraz filmy trochę w ten sposób, póki to są wakacje, więc jeszcze to będzie trochę szaleństwa, więc może nie, ale postaram się jak najszybciej wprowadzić ten system. Oczywiście będzie on też trochę fabularyzowany, no zobaczycie, tak czy siak, bardzo bym to chciał, przy czym już ten tydzień pokazuje, że to się nie udało, bo w sumie w tym tygodniu już będą trzy filmiki, a to w sumie drugi czy trzeci tydzień, jak miało być to postanowienie, także wiecie jak to jest ze mną. Niemniej uważam, to będzie fajniejsza forma, shortsy też lepiej wyświetlają, czyli po prostu wam się bardziej podobają. Ja też w tej formie w miarę się fajnie czuję, szybkiej i tak dalej, wiecie, jestem crazy, szybki chłopak i tak dalej. E, więc tutaj też się fajnie w tym wszystkim odnajduję, więc będę chciał dążyć do tego, ale co przyniesie życie, zobaczymy. Więc tak tylko mówię. Jakbyście pytali, czemu ostatnio mniej dużych filmów na kanale. Chociaż powiem wam szczerze, nie wyobrażam sobie, jak ja to zrobię. Bo oczywiście chcę, wiecie, tam robić tak na przykład, to fajnie było w tym filmiku o siedmiu smoczkach widać, tak, że mm, niby poruszam temat zbudowania siedmiu smoczków, ale poruszam trochę K B L-owych tematów i trochę innych i ogólnie całego kształtu i tak w ten sposób będę chciał robić, czyli dłuższy film, gdzie naprawdę poruszam więcej kwestii. Mm, ale zobaczymy, bo tak jak mówię, dla mnie już te sześć filmów w tygodniu to było mało, żeby pomieścić to, co mam w głowie. Tylko jedno w głowie mam. A tu jeszcze gorzej, ale życie to sztuka wyboru i będę musiał z pewnych rzeczy po prostu zrezygnować. No i zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, tak? Więc jakby jedyną stałą jest zmienna. A jaka to będzie zmienna, to jeszcze sam nie wiem. Tyle o kanale, a teraz może czas na... A, na w sumie na co? No właśnie, w sumie na co? Nie Szani, nie na misia.
No słuchajcie, miał być popisowy kadr, ale nie wyszedł, przyszła mi też nowa paczuszka od wydawnictwa AMEET. I nie będę ściemniał, to nie jest zupełnie ona. Nie mogłem się doczekać i postanowiłem sobie otworzyć paczuszkę od wydawnictwa AMEET, bo wydawała mi się tak ciekawa, tak fajna, tak gruba i w ogóle piękna, więc została przeze mnie otwarta. A teraz wam zaprezentuję, co było w środku, bo co ważne, też poświęcimy Amitowi przyszły tydzień. To znaczy mianowicie każdej z tych książeczek poświęcimy chwilę, jakaś tam mikrokonstrukcja wpadnie i tak dalej. Natomiast coś, co mam już w kioskach, bardzo fajne, niestety bez grogu, ale za to z tym Scout Trooperem oraz z tym ścigaczem tu zaprezentowanym. Pozycja Imperialny Patrol, to jak widzicie wszystkie mm, klocuszki w środku są. Książeczka to już wiadomo. Tak jak mówiłem, ja w przyszłym tygodniu pewnie poświęcę mm, więcej czasu Amitowi, czyli coś porobię z tymi konstrukcjami, pobawię się jakkolwiek z nimi, rozbuduję, przebuduję i tak dalej, więc na pewno mnie do tego już zachęcają te książeczki, jak na nie patrzę. To jest pierwsza. Dalej na pewno będzie Batman i Superman zamiana. No tutaj przykry niestety fakt, okazało się, że Batmanem jest Bruce Wayne. <laughs> O Jezu, a teraz spaliłem. Miał być, że Batmanem nie jest Bruce Wayne, a jest Superman, Clark Kent, a no... No cóż, może spaliłem, a może nie spaliłem, bo zawartość tej książki jeszcze znana mi nie jest, ale że nadchodzi weekend, no to pewnie do niej usiądę i sobie po prostu mm, ją przeczytam. Dalej, z książeczek, gdzie mamy jeszcze dołączone elementy, no właśnie, ale pozostając w temacie Batmana, to macie w kioskach już nową mroczną przygodę, gdzie właśnie dostaniecie do Batmana. Jeżeli ktoś z Was jeszcze tej kultowej postaci w swojej kolekcji nie posiada, no to jest chyba najlepsza i jednocześnie możliwie tania mm, e, metoda, by właśnie tutaj mm, Batmana zdobyć. To w ogóle piękna prezentacja tego wszystkiego, co jest właściwie do jeszcze kupienia i do dostania. Większość mam, więc też wow, super. E, dalej książeczka, no to Świat pełen dinozaurów, zadania, komiksy oraz minifigurka. Tutaj w środku dostajemy, czy on nie ma imienia? Bo zazwyczaj tu pisze przecież imię i nazwisko. Zresztą tutaj na przykład tak jak tutaj. E, a tutaj nie mamy, czyli to bezimienny pracownik mm, Parku Jurajskiego, który łopatą wynosi no albo kopce mm, kretów, albo nie wiem, babeczki mm, czekoladowe, albo co tam jeszcze w parku może leżeć na ziemi, prawda? Zagadki, łamigłówki, wiadomo. I ostatnią książeczką, nie powiem, moją ulubioną chyba obok Star Warsu, ale chyba ogólnie najbardziej ulubioną jest Gramy, e, czyli świetna postać kobitki z padem na takim genialnym krześle gamingowym i z kawałkiem pizzy. Czy tu jest kawałek pizzy? Bo nie widzę, zobaczymy. Tak czy siak, ja te książeczki będę przebudowywał, będę w jakiś sposób przerabiał, coś z nimi robił i poświęcimy temu shortsy w przyszłym tygodniu, także myślę, że będzie ciekawie, tak jak było w tej paczuszce. Wszystkie z tych książeczek dostaniecie już w kioskach, o czym pamiętajcie, a teraz czas jechać dalej. K C U. Zapytacie mnie o K C U i tu się pojawia pewien problem, bo... Ale muszę wam to zaprezentować. No właśnie, nie działa mi światło.
I to niestety nie jest kwestia żarówki, której tak tu nie widzicie, jest taka jak w, sta- w starych szkołach, czy taka długa podłużna. Bo ją już dwa razy wymieniałem, niestety problem jest inny, bo tak samo tam, gdzie robię zdjęcia do mojego chociażby sklepu przystań klocków kropka p l, teraz się pojawia w tym napisie, jeszcze raz przystań klocków, no nieważne, znacie mój sklep, a link macie w opisie, no to moi mili jest taki problem, że gdzieś tam w całym pionie na ścianie siadły mi wszystkie, cała elektryczność i to nie jest problem wymiany żarówki, nie jest problem korków, bo to już było sprawdzane, nie będę was tu zanudzał, ale przypuszczalnie gdzieś się kabel spalił, przepalił i trzeba w ogóle kuć w ścianach, nie wiadomo co robić. I czemu was w ogóle zanudzam takimi faktami? Dlatego, że no nie jestem w stanie budować nowych rzeczy pod y, kolejne <laughs> rzeczy z K C U. Ja wiem, was to i tak nie dziwi, K C U tak się ciągnie, w międzyczasie chyba doszła druga połowa tylu widzów, bo jak ostatni raz kręciliśmy Elzupa, ale piąty, już czwarty odcinek się ukazał Elzupa, więc jeżeli nie widzieliście, to hej. Tak samo ukazał się przecież finał Cybersmoka, hej, i wiele innych hej. Natomiast powiem szczerze, jest mi też trochę szkoda, bo wiem, że sam sobie to zniszczyłem, bo K C U druga fala ma być najambitniejszym, jeżeli chodzi o sam projekt i pomysł, no moim serialem w ogóle czymkolwiek powstało ever. A niestety przez tą przez tą swą, a, no nie wiem jak to nawet nazwać, no po prostu ślamazarność, trochę, trochę, że nie ma kiedy, trochę przez to, że byłem w Lego Masters, nie było kiedy, a później to poszło wszystko. Wiem, że tak to rozwaliłem w czasie, że K C U fala druga, hashtag nikogo, a wielka szkoda, bo to jest naprawdę tak dobre, serio. I muszę coś z tym zrobić, żeby to przywrócić. Natomiast jedna ważna tylko rzecz, bo faktycznie miało być tak, że Elzub będzie, wiecie, przeplatał... In... <coughs> Kłoczek. Przeplatał inne, prawda, rzeczy. To znaczy, że wiecie, będzie chlebo jeden, Elzub chlebo dwa, Elzub, no przykład, bo oczywiście nie tak. I miało być teraz oczywiście Umi lecieć, ale że Umi to jest w ogóle najdłuższa rzecz, jaką będę robił w historii całego K C U, jako produkcja, a nie mam jeszcze światła, to już wiecie. A piąty odcinek Elzupa to będą słowa, na które czeka chyba każdy fan K C U, absolutnie każdy fan K C U, to wam mogę powiedzieć, w piątym sezonie, w sezonie, w piątym odcinku Elzupa padną słowa, na które czeka nie tylko każdy fan K C U, ale chyba i mojego kanału. Więc yy, stwierdziłem, że go zrobię w lipcu, wyprzedzając tak trochę, a tamta produkcja pewnie spadnie, no wrzesień, nawet październik może, bo ona naprawdę będzie długa, ale to już zobaczymy. Więc K C U wygląda tak, że w lipcu pójdzie prawdziwa bomba, a później znowu długa przerwa i znowu pewnie wszyscy o tym zapomną. K C U. Ten odcinek to prawdziwy bigos zarówno w sumie we wszystkim, bo i w chronologii, i w tym, co się tu znajduje. Wow, takiego bigosu dawno nie ugotowałem. Moi mili, przyszła mi paczuszka, sklep klocki kropka p l, e, poprosiłem, ładnie przysłali. Co się znajduje w środku, powinniście już wiedzieć, bo ten pełnoprawny odcinek... Aaaa, Nienawidzę tego przed tego, bo wtedy mi się bierze. No nieważne, tak czy siak, przyszła mi niespodzianka, e, faktycznie, niespodzianka, na szczęście niespodzianka, no zamawiałem jeden, a już czuję po wadze, że jest grubo. Moi mili, kurde, jak one świetnie pachną. E, przegląd tych katalogów już zapewne na kanale był, w sensie to, co nagrywam dzisiaj, nagrywam dzisiaj, a przegląd zaraz pójdę nagrywać. Natomiast wrzuciłem wam to do bigosu. Raz, dwa, trzy, pięć katalogów, aż mi przysłał Tomek, sklep klocki kropka p l. Ej, pachną. Ej, dawno tak dobrze katalog nie pachniał. Serio. I chyba jakościowo się papier poprawił. No proszę, proszę, ja sobie zaraz idę przeglądać. Wiedzcie, że u Tomka, gdy zamówicie sklep klocki kropka p l, jakiekolwiek zamówienie, katalog w formie papierowej macie dorzucany. I ja popieram to, bo jednak papier to papier i posiadanie tych katalogów, móc przeglądać w łóżku i tak dalej jest nieporównywalnie lepsze od tego internetowego. No i pachnie. Czy mówiłem, że w tym bigosie będzie dużo openingów? Chyba nie, no to mówię. Bo słuchajcie, co prawda te zestawiki cały czas sobie tu leżą, jeszcze czekają, znaczy jednorożca otwarłem, ale jeszcze nie buduję, więc troszkę tutaj sobie czeka, położyłem sobie, że obiad mi przypominał o tym, że mam jeszcze tyle zaległości. Natomiast przed chwilą w kioseczku kupiłem coś takiego i na finał będzie duża, dość widzicie, spora paczka od y, fanów. Także to też się pojawia, natomiast na razie teraz zobaczmy, kupiłem to przed chwilą w kiosku, dwadzieścia pięć złotych, o tyle schudł mój mm, portfel. Ja też ostatnio wróciłem do biegania, więc też zacząłem chudnąć i czekajcie, no odklejaj, że się chłopie. Bardzo mnie ciekawi, jakie faktycznie w środku trafiłem figurki i no tak średnio bym powiedział, kurde.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Liczyłem, nie powiem szczerze, mocno oczywiście na szkieletowego czarownika. E, on by mnie tu zaczarował, czy smoka Kaja, a trafiłem moi mini e, Jaya, ale są karty, ile jest tych kart? Mało jest tych kart. Czekajcie, nie mam więcej kart, przynajmniej karty bym miał. E, mamy Jaya w tej wersji. On mi się, on mi się w miarę podoba, ale faktycznie myślę, że będzie lepiej. No i mamy strażnika Muraja, e, również tutaj z jedną kartą specjalną. No, nie jest źle, ale banku nie rozbiłem. No i moi mili, można powiedzieć creme de la creme, kloc de la kloc, czyli paczucha od y, fanów. Napisali do mnie, czy można mi podrzucić pod drzwi, no i poniekąd tak się stało. E, znaczy, w sumie jest smutna historia, bo przyszli osobiście, albo jakoś tam powiedzmy piętnaście po czwartej, a ja już o czwartej miałem wyjechać, więc w sumie szedłem, zbiłem piątkę, zmieniłem dosłownie zdanie i musiałem <laughs> lecieć. Sorka jeszcze raz, ale tak czasem bywa, moi mili. E, wpadnijcie jeszcze kiedyś, to z chęcią pogadam z wami dłużej. Natomiast paczucha, mówiłem, że nie będzie już tu żadnych urodzin i widzicie, nie ma urodzin, a otwieranie paczek dalej jest, ale nie, nic ściemniałem przy kanale, kanale, przy filmiku urodzinowym. E, urodziny już nie będą tutaj, a pomimo tego, że kuchnia została zrobiona, jak to kurde, a.
No. E, moi mili, mamy tutaj, ja już widzę coś tutaj, widzę pełno małych paczuszek i już wam czytaj. Witaj Klockozaur, razem z kolegą postanowiliśmy ci zrobić mały prezent, taką paczkę od widzów, ale w mniejszym rozmiarze. Poświęciliśmy trochę czasu na przygotowanie i wybranie i złożenie wszystkiego. Mam nadzieję, że docenisz nasze chęci. Wyżej masz y, oznakowania paczek, baw się dobrze, Krystian oraz Błażej. I slash, jest jedenaście slashów, jedenaście hashtagów właściwie. Jeden to nogi, o Jezu, jak ja teraz, o matko bosko, kochano. Jest. Jeden to mm, nogi, naprawdę ładnie zapakowane, zalepione jak polskie porządne pierogi. Chciałoby się tutaj rzec. I co my tutaj mamy, moi drodzy? A zaiste faktycznie są i nogi. A troszkę faktycznie ciekawych nóżek, które gdzieś tam wpadną do mojej kolekcji. No i cóż, szczególnie oczywiście te mi się tutaj podobają ostatnie, ale żadnymi nóżkami się, prawda, nie, nie gardzi. Fajnie, dzięki, miło. Te mi się też podobają, co wiadome, no i te najbardziej e, z tego wszystkiego. Dzięki. Ale nóżki nie mogłyby się przecież obyć bez torsów, więc... Dwa! Kurde, jak wy to zalepiliście tak porządnie, co? Są torsy? Wy już widzicie. Są! Czekajcie, bo powoli mam wrażenie, że to są torsy i wszystko od tych samych postaciek i znam powoli tutaj się coś klaruje, chociaż nie, czekajcie. No, Obi-Wan, kurde, fajne, to, to nie są tanie rzeczy, bym powiedział. Czy to jest Star Warsowa droga rzecz? To to. I ten torsik mi się szczególnie podoba. Ten mi się podoba najbardziej chyba. Kobiecy. Gdzie jest przód? Gdzie jest przód? Nie ma tutaj wiadomo jakich atutów, przez to nie wiemy, czy to przód, a to tył. Super, fajnie, będzie składane. Były nogi, były torsy, trzy, możecie się domyślać, że to głowy. Ej, kurde, naprawdę fajna paka. Można się poczuć, jak wiecie, w jakimś yy, bamie, nie? Build a minifigurę czy innym pikabriku. Wy już widzicie coś w środku, a ja... Są! Głowa typu Duke de Tain, głowa, kurde, co to? Gwiezdnowojenna głowa? To będzie to? Chyba tak. Tak to wygląda. Czy to nie jest jakaś, nie no, to Rey to to nie jest. Czy to jest głowa, o proszę, jaka ta czarna, ładna, śliczna nawet bym powiedział. No naprawdę świetnie to wygląda. Wow! No i się pewnie zastanawiacie, co pozostałe hasztagi tutaj pokryje, bo mamy hashtag cztery i tutaj jak można się domyślać, cztery to będą nakrycia głowy. No i pewnie już myślicie, co będzie kolejne, że pewnie jakieś gadżety i tak dalej. Powiem wam, że, że nie, że nie, moi mili, ale mamy... No wylatuj, tam, tam jest jeszcze, o. Wow, czy to są rogi Black Panthera, okej. Fajne te są włoski. E, to i jeszcze... Wow, co to za maska? Kurczę, wy, wybaczcie, że spojrzałem, czy to nie podróbka, <laughs> ale nie kojarzę jej z Lego. Ej, prawdziwie to siwa. Kurde, to, to jest w ogóle Ninjago? To jakimś shredderem w ogóle pachnie. No Krystian Błażej, nawet nie powiem, jak mi w tym momencie zaimponowali się, jest naprawdę dobrze, bo wiecie, no nie wiedziałem, czego się spodziewać, tutaj naprawdę mam fajne, cenniejsze elementy. Piąty to dodatki, no bo jak żeby inaczej do figurek. I proszę bardzo, jakie dodatki?
Mmm, piękna zbrójka, jedna i druga zresztą, i broda oraz, yy, prawda, chusta. Ale ta zbrójka, wow. Ależ kurde, będzie z tego można fajnie pomontować rzeczy. Yy, szóstka, szóstka. No to myśleliście, były dodatki, co może być więcej. A ja wam powiem, że według opisu to bronie. Proszę bardzo. No, kilku z nich sam w swojej kolekcji nie posiadałem, jak chociażby ta złota kosa, jak ten fikuśny miecz. Zresztą tego też nie posiadałem. Eee, chyba tego też, był tak trochę bumerang, ale wiem, że to nakrycie głowy. Wow, kolejne wow, ileż tu złota. Cztery hasztagi do końca i pewnie zastanawiacie się, co będzie siódme, a siódme, tak, koniec z figurkami, tutaj mamy klocki, tak po prostu, klocki. No cóż można dostać fan klocków od innych fanów klocków, jak nie klocki? Ależ dużo tych klocków. Wiecie, nie myślałem, że tu się tyle może zmieścić. I faktycznie spoko drzwi, o, te są zawsze fajne krejzole, trochę plecików. No, tutaj trzeba się wykazać wyobraźnią, by coś z tego zbudować, ale fajnie. Ósemeczka, już wiecie po czym poznałem, bo opis jest karty plus saszeta. No i faktycznie karty tu dostałem, mam już je w ręku. E, o, saszeta, czyżby tu też były? Mm, chyba tak. I tutaj, moi drodzy, też nie inaczej. Fajnie, pozwoli mi to uzupełnić moją kolekcję. Są i Star Warsy, które głównie zbieram. E, jest i czarownik, właśnie, chciałem czarownika, mam czarownika. E, troszkę Star Warsu, troszkę głównie Ninjago. Mega, bo ja te karty, jak wiecie, zbieram, kolekcjonuję, więc zawsze się przyda, a nóż widelec pomoże mi nadrobić coś, czego nie mam. Dziewiątka to znowu losowa minifigurka, ale wy chyba wiecie co... Nie rozsypuj mi się, typie! Czekaj, bo ty mi zaczął się rozsypywać, więc... <laughs> Czekajcie, okej, losowa minifigurka i zaiste jest ona cała. A jest to nikt inny jak, Boże, Kaj, Kaj, o Boże, a żeś teraz narobił se wstydu, jak z... Miałem powiedzieć Zane. Jay, moi mili Jay, Klockozaur, ty już się nie pogrążaj, to chyba z radości od tej paczki. Fajny fik, jak najbardziej, też dzięki. No i też pasuje do tych pozostałych tu Ninjagonów. I dwie ostatnie, to jak się możecie domyślać, paczka dziesiąta. Jest to, uwaga, jeżeli poprzednia losowa minifigurka was zdziwiła, to tutaj mam do czynienia znów z losową minifigurką. Tylko ostrożnie, żeby się znowu po całym stole nie wsypało. O, proszę bardzo, Overlord, kurde, no. No. To jest dopiero sztosiwo. Wow, panowie, poszliście w budżet, poszliście w koszta. A jedenastka to creme de la creme i po prostu prawdziwe wow, ponieważ jest to mini zestaw Lego Chima. Wow, mini zestaw to oczywiście będzie polibarzek. Ciekawi mnie, czy bardziej gazetkowy, czy... Czy zwykły i chyba gazetkowy, ale to nie znaczy, że to źle. Tak jest, ja go kojarzę. Mi się wydaje, że na dziewięćdziesiąt dziewięć on był w gazetkach. Ja go sobie oczywiście kiedyś złożę i pokażę go wam w osobnym materiale, kiedyś na szorcie, bo no nie oszukujmy się, dzisiaj to już i tak dużo czasu nam w tym bigosie to zajęło, a tutaj jest kilka rzeczy, którymi można się jeszcze pobawić, więc jeszcze raz, Krystian i Błażej, wielkie dzięki. Koniecznie zajrzyjcie kiedyś jeszcze raz, tylko przed szesnastą, bo ja często po szesnastej Już wiecie. I napiszcie wcześniej, wiadomo, gdzieś tam. No, piękna paka. Jeszcze raz dzięki, naprawdę fajne rzeczy i no wow. A teraz idę sprawdzić, które karty uzupełnią mój album. Ale w sumie rozpakowałem tą paczkę i przypomniałem sobie jeszcze jedną ważną rzecz, bo widzicie, w Ostrowie, na Dniu Dziecka, w sklep klocki kropka p l, o którym też już tu była poniekąd mowa, ee, był jeden fan, który wręczył mi też coś fajnego. I to coś fajnego macie teraz przed oczami. Custom Legozaur, no właśnie, Klockozaur poprawione, jeden z jeden sztuk, czyli mamy tylko jedną sztukę na mm, świecie. I z tyłu opis. Jest to customowa figurka złożona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. O proszę bardzo, jaka stara. Dwa lata musiałem czekać na jej wręczenie. Figurka stworzona przez Aleksandra. Edycja limitowana, podpis autora Alex i kod kreskowy. Kod kreskowy to było coś, gdzie naprawdę śmiechłem. Sama figurka wygląda tak, no zupełnie jak ja, szczególnie w poniedziałkowy poranek. Ten uśmiech taki krzywy, no zupełnie jak ja. I z tyłu jeszcze opis. Prawdziwy rarytas na rynku. Chodź, pobawisz się z tymi kolegami. <laughs> No, czy jest coś jeszcze w tym bigosie, co mógłbym wam dzisiaj pokazać, wymienić, zaprezentować? Chyba już nie, chyba i tak było tego wystarczająco dużo. No słuchajcie, zbierało się tak od jakiegoś czasu i tak jak mówiłem wcześniej w filmie, raczej będę dążył do tego, by yy, było tak, jak mówię, że jeden film w tygodniu, reszta składała się z mniejszych składowych, ale niewykluczone, że czasem takie bonusy, jakie dzisiaj będą wpadały, takie wiecie, rzeczy trochę niepasujące na cały film, na cały format, a jednocześnie na tyle ciekawe. Chociaż nie mówię, bo oczywiście być może z tej, czy w sensie inaczej, gdybym wiedział, co z tej paczce, spokojnie mógłbym z niej zrobić coś na cały odcinek. I mocno takich rzeczy nie wykluczam w przyszłości. Ehm, więc wiecie, po prostu, kurczę, prawda jest taka, że fajnie byłoby kręcić nie jeden, nie dwa, nie trzy pełnoprawne filmy dziennie, a i tak by mi nie zabrakło pomysłów, no. Także koniec tego bigosiku, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i smacznie. Po tym bigosie nie czeka was, no, co byście chcieli, niech was to czeka. Dzięki, że byliście dzisiaj, mam nadzieję, że ten film dostarczył wam trochę radości na początku weekendu, a już jutro pamiętajcie, mix od A do Z wjeżdża po tygodniu pierwszym i zdradzę wam tylko tyle, że był katastrofalny. To nie był dobry tydzień, nie. Nie, w biznesie to nie był dobry tydzień. Dzięki, że byliście. Bye!